Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft na serwerze, a dzisiaj, jak widzicie, stoję na czymś, czego wcześniej nie było. Stwierdziłem, że odcinek zacznę od pokazania tam radam, małego wejścia do kopalni. To nie jest dziura w suficie, to jest lampa. No niestety tak się układa w tych shaderach, że wygląda zupełnie jak dziura w suficie. No ale to jest takie, powiedzmy, udogodnienie. Była tu górka, teraz jest górka, była górka z dziurką, teraz jest budynek, taka wiata bardziej z dwoma dziurami. Zostawiam tu trawę tylko po to, że gdy zajmie ten blok, to będę mógł ją uklepać. Także e, powoli zaczynam się rozwijać. Aha, wyciąłem już wszystkie drzewa, które tutaj naturalnie rosły. Zostały tylko te posadzone przede, przeze mnie, które też w pewnym momencie wytnę. Także e, nasza cała ta przestrzeń już jest gotowa do obróbki. Cały czas zastanawiam się, co by tutaj postawić. Zdaje mi się, że powinienem zająć się też tym, bo może nam się was przydać po prostu. Co jeszcze? No nie mogę roz, e, rozmnażać krów, bo mam tylko jedną. E, świn też nie mogę rozmnażać, bo mam tylko jedną. Za to kurczaki bym mógł, ale e, no uznałem, ojć, że będę jadł byle co. Co się tylko uda. Więc tego też na razie nie chcę robić. W pewnym momencie będę musiał zgarnąć po prostu wszystkie zwierzęta w jedno miejsce i coś wymyśleć. Dobra. Jak widzicie, wychodzimy z mojego terenu. Chciałbym w tym odcinku zainwestować trochę diaksów, dlatego też kopałem w to, żeby całą tą wyspę objąć e, moją działką. Także taki jest plan na dzisiaj. Zobaczymy, czy to się uda. Bo trzeba będzie policzyć, ile ten blok e, na ile ten blok pozwala, bo on zaznacza sześćdziesiąt cztery kratki. Czyli jakbym go przesunął gdzieś tutaj, to bym potrzebował tak na oko z cztery takie bloki, żeby wszystko tutaj zająć. Zobaczymy, czy będzie mnie stać na koniec tego odcinka. Jak widzicie, zostało mi tylko pięć mięsek zombie i to już jest koniec z jedzeniem mięska zombie, jak skończę. Eee, no chyba że mnie ktoś tutaj będzie próbował atakować. A tymczasem ja zabieram się jeszcze do kopania. Chociaż zobaczmy, ile mam diaksów na ten moment. Może starczy na trzy jeszcze bloki. trzydzieści dziewięć. Potrzebuję trzydzieści sześć, po dwanaście to jest? To może akurat będzie. Uhuhu. Plan odcinka bardzo szybko mi się uda zrealizować. Eee, działki, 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 działki. Ty sprzedajesz działki? Tak. No i super. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. <laughs> Dobra, żartuję. Eee, ja zajmę się jakąś budową i za chwilę wam pokażę, co zdecydowałem. Wiecie co? Udało się trzema zająć całą tą e, ziemię. Dlatego ja sobie skoczę jeszcze pod ziemię i swoje tereny kopalniane też zajmę. Bo z tego co widzę, to e, jakby to powiedzieć, a zresztą zaraz wam pokażę.
Jak się schodzi na dół, to na odpowiedniej wysokości yy, wypada się jakby, o właśnie, yy, z terenu należącego do mnie. A ja bym bardzo chciał, żeby ten teren należał do mnie, bo mam tutaj żyłę żelaza. E, trochę chciwość, wiem. No ale cóż. Dlatego robimy tak. I teraz e, powinno to być już wszystko naszym terenem. O, o. Entering leaving. Trzecie nie działa. No cóż, nie działa. Właśnie zamieniłem dwanaście diaksów na jednego emeralda. Najlepszy deal w historii trade dealów. Szmaragda. No cóż. Także zapamiętajcie i nie cierpcie tego na własnej krwi. Eee, można mieć tylko trzy działki. Trudno. Dobra. Okej, zacząłem szykować e, nam teren. Tutaj całą tą dziurę już załatałem. Tutaj była, jak pewnie pamiętacie, no takie wejście jakby do kopalni, nie? Ehm, co jeszcze? Zastanawiam się nad wyrównaniem jeszcze tego terenu, w sensie razem z tym. I e, chyba wolałbym podnieść e, go o jeden blok po prostu. Tak by było łatwiej. A poza tym gdzieś ta krowa mi znikła. E, mam nadzieję, że to nie jest ta sama krowa co tutaj. Słuchajcie, znalazłem tu krowę, nie? I się ucieszyłem, myślę, jupi, będziemy mieli jednak stado krów tutaj. Ale gdzieś wsiorbało tą, co tu była, co tu łaziła. O nie. <laughs> Dobra jest. E, muszę ją jakoś stąd szybko wyciągnąć. I tak, e, latam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wam chcę coś pokazać. Umówmy się w ten sposób, że będę latał właśnie tylko wtedy, kiedy chcę wam coś pokazać, bo tak inaczej to mnie to irytuje. Dobra. E, ja postaram się ściągnąć tę krowę gdzieś na razie na bok. Wyrównam ten teren i zobaczymy, czy uda nam się je trochę rozmnożyć, bo chcę zrobić sobie magazyn i on będzie dość duży, a jak wiecie, jak ma się magazyn bez tabliczek, no to to jest strasznie niewygodne. Może i przez to wyprodukuję trochę jedzenia, ale nie tyle co ostatnio. A tabliczek potrzebuję konkretną ilość, no i nie mam miecza z lootingiem, chociaż mam trzydziesty level, więc może uda się coś w tym, w tym temacie zrobić. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, na razie krowy.
E, jak widzicie, też podróżowałem trochę i w końcu udało mi się znaleźć jeden z tych domków niezniszczony, bo tak ogólnie to one zazwyczaj są już pochłonięte przez coś. Tak wygląda z zewnątrz. I wejdziemy sobie do środka. Bardzo dużo lamp, które chętnie wezmę, książki też wezmę, piecyki te takie wezmę. E, to jest puste, ale w tej skrzyni drotowy hełm, solidnie, niezniszczalność, miecz, jedzenie, co chętnie zawsze wezmę, niezniszczalność, tak? Niewidzialność, <laughs> przepraszam. Diamentowe buty, także jest naprawdę, naprawdę na bogato. W tych skrzyniach coś jest? Nie. Ale to jest takie idealne miejsce, żeby zacząć sobie serię. No i cóż, zaczynam to rozbierać, bo potrzebuję naprawdę tych lamp. A więc po zebraniu wszystkiego okazuje się, że jest tam łącznie trzydzieści dziewięć lamp, dwa piecyki i dwanaście książek. Dobra, ja fruwam dalej, szukam jakiegoś miejsca takiego skalistego, e, gdzie będą te e, rudy. Potrzebuję bardzo dużej ilości żelaza. Na beacon. Jednak musimy zrezygnować z beacona, więc to kopanie żelaza może się okazać, że było niepotrzebne całe. <clears throat> Gdyż, e, jakby to powiedzieć? Aha, e, nie spełnią się wither szkielety w ciągu czterdziestu minut siedzenia w e, fortecy. Zabiłem trzy wither szkielety. No to to jest tragedia po prostu. Dobra, ja muszę zorganizować sobie jakąś naprawę też na ciuszki, bo za chwilę się skończą. No i trzeba zacząć się zabierać za budowę. A więc zdecydowałem, że będę budował magazyn. No i na razie buduję takie coś. Ogólnie zasada jest prosta. Tutaj wchodzą trzy skrzynie na szerokość podwójne i wysokie, to zależy jak będzie potrzeba. I tak we, w każdym narożniku. I zastanawiam się teraz, czy tu zrobić fontannę, czy tu zrobić też skrzynię. Wtedy będę sobie łaził dookoła. A jeszcze wam to z zewnątrz pokażę, bo to jest bryła geometryczna. E, wszystko jest symetryczne względem przekątnych osi. Także na razie wygląda to tak. Chcę do tego dodać na pewno jakieś elementy roślinne, na pewno będą liany, na pewno będę robił coś, żeby wyglądało to trochę jak taki umszały Stonehenge, coś takiego.
A i kółeczkę zrobiłem u góry. Tak. No i... No cóż, trochę się obawiam tego budynku, bo jest bardzo abstrakcyjny, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Update z sytuacji budowy. Aktualnie powymieniałem część bloków na te popękane kamienne cegły. Zrobiłem podłogę. E, tu wsadziłem na razie wodę, ale nie jestem pewien, czy to tak zostanie, chociaż szczerze mówiąc to mi się podoba. E, chcę jeszcze porobić liany. Chcę jeszcze porobić e, omszałe cegły. I mam już skrzynię. I mogę powoli mniej więcej rozłożyć tak, jak to będzie wyglądać. I zaraz zobaczycie. Dobra, ja buduję dalej i widzimy się już za moment. No i w końcu mogę powiedzieć, że uważam ten etap <clears throat> budowy za skończony. Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą. Tutaj taka do, dopowiedź. Te liany wszystkie jak urosną, będą mi tu zwisać, to będzie nawet troszkę lepiej wyglądać. W każdym razie, no wchodzi się jak do starożytnej świątyni. I jest to całkiem fajne rozwiązanie. E, jeszcze sobie porobię tabliczki z itemami, które będą w środku. Tylko muszę skądś dorwać skóry. Tak, właśnie o was mówię. Moje krówki. E, no i e, to będzie nasz magazyn. Myślę, że wyszedł genialnie. Ta ścieżka też mi się bardzo podoba. I chyba w tej e, kombinacji będę robił całą ścieżkę tutaj dookoła. No bo po prostu dobrze wygląda. Całość prezentuje się właśnie tak, jak chciałem, jak takie małe zapomniane Stonehenge. A w dodatku... Co to za dwie kreski? Aha, <laughs> światło. E, a w dodatku, e, jak skończyłem już to budować, naszedł mnie taki pomysł, by otoczyć to takimi bardzo e, przerośniętymi starymi drzewami, nie? Wtedy to i żeby te drzewa tak troszkę zachodziły nad ten budynek, wtedy w środku będzie tak ciemniej, przytulniej, będzie ściana z tyłu, a nie taka pusta przestrzeń. No dobra, zobaczymy, co będzie dalej. A więc zacząłem robić te drzewa dookoła. No i już mi brakło, mimo tego, że wziąłem cztery czy pięć staków dębu, już mi dębu brakło. Dlatego myślę, czy przypadkiem nie zrobić następnej ze świerku. E, to będzie jedno duże drzewo. A resztę zrobię troszkę mniejszych, trochę większych. Zobaczcie, tu jest malutkie, które e, one są jeszcze bez detali. Tu jeszcze będę dodawał półpłytki, schody, e, płotki i inne takie rzeczy. E, no i trzeba będzie to rzeczywiście zrobić e, z kilku rodzajów drzew. Także robota idzie do przodu. Denerwują mnie oczywiście fantomy, których znowu nie widzę, bo one wręcz poruszają się nielegalnie szybko.
Ale cóż. E, no mam lagi. Jak widzicie, ping pięć tysięcy. Dobra. Ja zabieram się za dalszą robotę i widzimy się za moment. No i wszystkie drzewa już z grubsza stoją, jeszcze nie mają żadnych detali, ale tu mamy takie jedno zgięte, może więcej troszkę korzeni, żeby się nie wywaliło. E, drugie takie bardziej proste. No trzecie to widzieliście takiego kawał dęba, tu jest jeszcze kawał świerku będzie, e, parę małych dębików. No i to wszystko muszę teraz uzupełnić w detale. No ale już jak się wchodzi do środka, to już nie jest taka otwarta przestrzeń, na czym mi zależało. A jeszcze jak zamkniemy to liśćmi, no to już będzie całkiem fajnie. Zastanawiam się tylko jeszcze nad doborem liści, bo najprawdopodobniej najlepszymi liśćmi do tego będą, będzie mieszanka e, świerku z dębem. Choć szukam jeszcze czegoś, co by było też w miarę ciemne. Wtedy osiągniemy taki cel, że e, światło jedynie będzie się dostawać z góry i to łamanymi promieniami oraz będą te lampy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Cały czas staram się rozmnożyć te krowy, ale coś to strasznie wolno idzie. No dobra. Detale dorobione. Wszystko już teraz ma jakiśkolwiek większy sens. E, no i można zacząć etap dodawania liści. Może teraz za dużo nie widać, bo jest noc, no ale wybaczcie, nie będę e, czekał. Zobaczycie prawdopodobnie lepiej, dopiero efekt końcowy. <clears throat> No. Myślę, że to będzie fajny magazyn. No i jak mówiłem wcześniej, już trochę liany powyrastały. Teraz to już znacznie lepiej wygląda. No i chyba będę musiał się jakby zanitkować tutaj nitką, oddzielić przestrzenie, żeby nam tutaj nie właziły liany z daleko. Dobra, ja idę do e, domku. Aha, i zużyłem praktycznie całe swoje drewno. Patrzcie. E, została mi brzoza. Zostało mi tyle świerku, dębu nie ma. I to jest wszystko, co mi zostało. Także jest kicha, będę musiał znowu lecieć, szukać jakiegoś lasu do wycięcia. No i koniec. Trzeba się tym zająć. A tymczasem ja lecę po liście. Jest dzień, mogę wam to z zewnątrz pokazać. E, właśnie skończyłem zbierać liście, więc za chwilę to będzie e, wszystko zaliścione, jeśli jest takie w ogóle słowo. E, no i będzie to wyglądać zupełnie tak, jak chciałem. Wiecie, takie tajne, stare sanktuarium minionych wieków. Przekształcone w użytkowy magazyn. <laughs> Dobra. <laughs> Jakby to powiedzieć, są dobre i złe wieści. Dobre są takie, że zacząłem zakładać te liście, a złe są takie, że wszystkie dębowe liście, które pozbierałem, nawet nie starczyły na to jedno drzewo. Nam.
Zostały mi tylko świerkowe liście. Świerków jest kilka i one zużywają mniej liści. No, ale trzeba będzie jeszcze iść nazbierać. W każdym razie, jak się stoi w środku, to świetnie spełnia swoje zadanie, bo się wydaje, jakbym siedział w jakiejś dżungli. Przynajmniej na etapie, gdzie jest to skończone. No dobra. Ja zabieram się za następne drzewa. Muszę sobie tylko zapamiętać, że ta gałąź jest jeszcze i ta nieskończona. Nie jest obliściona. No i zobaczymy, jak będzie wyglądać etap końcowy. A, jeszcze myślę nad tym, żeby przypadkiem nie wmontować w między liście jakiś światełek i azali, żeby e, puszczały te cząsteczki na dół, nie? Ale to jeszcze zobaczymy. Aktualny stan po skończeniu się całego świerku i akurat starczyło na wszystkie drzewka. Także nie jest źle. <clears throat> Czyli zostało mi niewiele w sumie liści dębowych do zbierania. Nie wiem, jeden rządek może by starczył. To jest dziewięć staków. A, ja mam shadery wyłączone na moment, bo tak było łatwiej po prostu w nocy budować. No i teraz całość wygląda w ten sposób. A za chwilę wejdziemy do środka i zobaczymy, czy udało mi się z grubsza znaleźć, e, no zbudować to, co chciałem, żeby to było takie oddzielone od świata zewnętrznego. Ta przestrzeń tutaj wydaje się być w porządku całkiem. Tu jakby coś tu malutko było. Może po prostu opuszczę jeszcze tutaj parę liści. To jest w porządku. A tu jest łyso, bo jeszcze nie zrobiłem. <laughs> No, ale wygląda to całkiem nieźle. Co mnie wzięło na takie skomplikowane wielkie buildy, nie wiem. No ale jakoś idzie. Hej, właśnie podróżuję w poszukiwaniu z e, tych azaliowych drzew, bo będę potrzebował e, spod nich ten kwiatek taki, co rzuca pyłki. W każdym razie znalazłem kolejny samolot e, i chyba ktoś go wcześniej już znalazł. E, no ale cóż, tak czy siak te rzeczy się przydadzą. Ja lecę dalej szukać. E, chodzi mi o te drzewa takie z kwiatkami, wiecie, jak są na powierzchni, to pod spodem zawsze są te lush cave. Nie, nie wiem, jak się to po polsku nazywa, ale takie, wiecie, e, jaskinie z liśćmi, tymi wszystkimi dodatkami, nie? No. To ja szukam dalej. I widzimy się już pewnie, jak będę wy- robił wykończeniówkę w naszym magazynie.
Będzie tu coś ciekawego? A ja już tu byłem. Dobra. No właśnie drzewa z takimi liśćmi, bo to oznacza, że pod nim e, zawsze będzie e, taka jaskinia z zieleninką. Dobra, mnie konkretnie interesuje, sami wiecie co, więc wam nie zawracam głowy i dodamy dalej. No i już znalazłem. Użyjemy jedwabnego dotyku. Zobaczymy, czy się złapie. Jest. Jak to się nazywa? Plikwiat? O ludzie. Dobra, może się uda znaleźć drugiego. Choć wątpię. O, tu jakiś pyłek lata. Nie, nie ma. No dobra. Jeden nam starczy, tak czy siak. Jedziemy do domku za chwilę. A wezmę sobie taki krzak. No i już jesteśmy na miejscu. Wszystkie drzewa zostały już ozdobione. Wchodzimy. Lubię ten pylikwiat. W każdym bądź razie nasz magazyn prezentuje się genialnie. Krów mam za mało, dlatego jeszcze nie ma tabliczek, ale kiedyś będą. Zresztą sami w pewnym momencie zobaczycie. No i przez te drzewa nasza przestrzeń jest tu dość dobrze zamknięta. Ostatnia pieczona baraninka. A w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie, ja jestem Beren i widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa!